Witam w kolejnym odcinku cyklu Ku przestrodze. Dziś zostaną zaprezentowane materiały, jakie otrzymałem od widzów. I wydawałoby się, że skoro tyle się mówi na temat zagrożeń, błędów i rzeczy, na które należy zwracać uwagę, że takich sytuacji już nie będzie, ale rzeczywistość pokazuje zupełnie coś innego. I to jest coś, co naprawdę powinno niepokoić. Częściowo kontynuacja poruszonych dzisiaj tematów będzie miała miejsce w kolejnych odcinkach, gdzie będą pokazane ujęcia, które zrealizowałem u jednego z widzów, a zarazem też posiadacza kanału na YouTube, gdzie będzie to mój pierwszy film na kanale, gdzie można by mówić o jakiejś ograniczonej współpracy między twórcami, ale najpierw to, co zostało przygotowane na dzisiejszy odcinek. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Pierwszy przypadek dotyczy ochrony odgromowej i przeciwprzepięciowej, mianowicie odstępu separującego, a właściwie jego niezachowania. Ten temat wraca jak bumerang praktycznie przy każdej prośbie o pomoc z uziomem. Czy to uziom fundamentowy, czy parafundamentowy, fundamentowy niezabetonowany, otokowy, czy też innego typu. Bo jeśli mamy budynek z instalacją odgromową, trzeba tu brać to pod uwagę, że w pewnej odległości od elementów instalacji odgromowej nie możemy umieszczać urządzeń elektrycznych, ani też prowadzić przewodów instalacji elektrycznych, chyba że zastosujemy przewody w izolacji wysokonapięciowej. No to wtedy nam ten problem odpada, ale widać, że do wielu osób ta kwestia nie dociera. Skutki tego mogą być opłakane, bo może dojść do przeskoku iskrowego, uszkodzenia urządzeń elektrycznych, w skrajnym wypadku może dojść do pożaru. I niezachowanie odstępu separującego czym będzie skutkować w razie uderzenia pioruna?
Choćbyśmy mieli najlepsze ograniczniki przepięć w takiej sytuacji, no to cała robota na nic. Dlatego tak ważne jest zwracanie na to uwagi, a nie robienie czegoś takiego, jak jest pokazane na tym oto zdjęciu. Ja zaznaczyłem strzałką przewód odprowadzający od piorunochronu. Tu nie ma co mówić o jakimkolwiek odstępie separującym. W przypadku uderzenia pioruna mamy uszkodzenie, zniszczenie tej kamery, zniszczenie tego systemu monitoringu, jaki się znajduje wewnątrz budynku. Prąd piorunowy wnika do obiektu. I co tu też zwraca uwagę sposób podłączenia kamery. Robić to trzeba tak, aby przewód zasilający tu był ukryty. Tu by warto było pomyśleć o jakiejś puszce montażowej i zrobić to tak, aby nie było dostępu do przewodów z zewnątrz. Zresztą ja teraz pokażę, jak takie puszki do montażu kamer wyglądają. Powinna się ta kamera znajdować w odpowiedniej odległości od piorunochronu. I dlatego tak ważne jest rozplanowanie wszystkiego, jeżeli budujemy dom i wiemy, że będzie monitoring, żeby uniknąć takich sytuacji, jak ta pokazana na tej fotografii. Kolejny przypadek, jaki został nadesłany, dotyczy sposobu połączenia przewodów instalacji elektrycznej w jakimś drewnianym budynku. Nie wiem, co to jest, szopa, stodoła, jakiś barak, ale tam miała być zastosowana puszka elektryczna. Trzeba też po takich drewnianych elementach jakoś te przewody poprowadzić. Jest masa różnych uchwytów dostępnych na rynku i nie ma z tym problemu. Ale na pewno nie robimy w taki sposób. Mamy tu przewody pomocowane, poprzybijane gwoździami do jakiejś drewnianej powierzchni. Tam miała być puszka zewnętrzna, jak ktoś pisze, zaizolowane w ten sposób. Nie wiadomo, co jest w środku. No, sytuacja niedopuszczalna. Tutaj powinny być zastosowane jakieś uchwyty do mocowania przewodów oraz puszka, a nie taka prowizorka. Mamy tu suche drewno, jak dojdzie do jakiegoś uszkodzenia tych przewodów, zwarcia, zacznie się iskrzenie, no to pożar mamy, można by powiedzieć, raczej pewny. Więc to tak nie może wyglądać absolutnie. I ostatni przypadek to już jest przejaw skrajnej głupoty, Bezmyślności, no i już lekceważenia wszystkiego, co tylko można zlekceważyć, jeśli chodzi o przepisy bezpieczeństwa. Nie wiem, co kierowało tutaj wykonawcą takiego połączenia, bo brakuje po prostu słów, żeby nawet nie zainstalować gniazda wtyczkowego. Jeżeli tu mam na myśli chęć zaoszczędzenia kilku czy kilkunastu złotych na gnieździe wtyczkowym, no to bez komentarza. Zresztą można zobaczyć. No to już jest kompletny brak wyobraźni. Pewnie jakaś budowa, jakieś remontowane pomieszczenie. Powinno tu być gniazdo i wtyczka, a nie taka prowizorka. Co takie owinięcie taśmą izolacyjną daje? Tak naprawdę nic. Mocniejsze szarpnięcie, no i sprawa, można by powiedzieć, załatwiona. Nie mamy podłączonego przewodu ochronnego. Można przypuszczać, że to jest przewód do tego przedłużacza, którego kawałek tam widać. Przedłużacz jest ze stykiem ochronnym. Tutaj nie mamy podłączonego przewodu ochronnego. W takiej sytuacji należałoby do tego przewodu podłączyć na przykład takie gniazdo przenośne jak do przedłużacza i do tego gniazda dopiero podłączyć przedłużacz, a nie robić coś takiego. Tu nie ma żadnej pewności, że ten styk będzie właściwy. Widać po tych wszystkich przykładach, że jednak głupota ludzka naprawdę nie zna granic. Niby są to drobiazgi, ale skutki takiego postępowania mogą być naprawdę bardzo kosztowne. Bo jeśli chodzi o ochronę odgromową i przeciwprzepięciową, w tym wypadku mamy spore straty w mieniu. Nie wspomnę jeszcze o tym, że jeśli teraz firma ubezpieczeniowa by coś takiego odkryła, może się to skończyć tym, że nie otrzymamy wypłaty odszkodowania, albo odszkodowanie zostanie wypłacone i później w drodze regresu ubezpieczyciel będzie ściągał te pieniądze na pokrycie szkody od wykonawcy takiej instalacji. Więc naprawdę należy tutaj o tym pamiętać. Jeśli chodzi o montaż w ten sposób i łączenie przewodów na takim podłożu palnym, tu mamy powierzchnię drewnianą, no to jest sytuacja naprawdę niebezpieczna, bo mamy ryzyko pożaru. Mocowanie przewodów za pomocą gwoździ mija się z celem. Tu trzeba by było zastosować uchwyty do przewodów, no bo jest też zapis, jeśli chodzi o przepisy dotyczące ochrony przeciwpożarowej i ja tutaj przytaczam to dla przypomnienia. Rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia 7 czerwca 2010 roku w sprawie ochrony przeciwpożarowej budynków, innych obiektów budowlanych i terenów. Tam mamy zapis. W obiektach oraz na terenach przyległych do nich jest zabronione wykonywanie następujących czynności, które mogą spowodować pożar, jego rozprzestrzenianie się, utrudnianie prowadzenia działania ratowniczego lub ewakuacji. Punkt 10. Instalowanie opraw oświetleniowych oraz osprzętu instalacji elektrycznych, takich jak wyłączniki, przełączniki, gniazda wtyczkowe bezpośrednio na podłożu palnym, jeśli ich konstrukcja nie zabezpiecza podłoża przed zapaleniem. Takie podłączanie bez gniazda, no to jest już sytuacja naprawdę karygodna. Nie dość, że jest ryzyko porażenia prądem, takie połączenie wcale nie gwarantuje jakiegoś bezpieczeństwa. Wystarczy, że to zostanie pociągnięte, wyszarpane, no i cóż, możemy mieć zwarcie, porażenie prądem, może dojść do pożaru, nie wspominając o tym, że nie mamy przewodu ochronnego tutaj podłączonego. Jeśli teraz ktoś do tego by podłączył jakieś urządzenie, które wymaga podłączenia przewodu ochronnego, dojdzie do uszkodzenia, no to różnie może być. To by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek cyklu Ku przestrodze. Materiały do kolejnych odcinków można przesyłać na adres e-mailowy podany w opisie pod filmem z dopiskiem Ku przestrodze. W kolejnym filmie będzie już pokazane ujęcie od widza, który też jest internetowym twórcą. Zostałem tam zaproszony, bo pojawiły się jakieś wątpliwości, no i o co tam chodziło, no to będzie powiedziane. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków cyklu Ku przestrodze i kolejnych filmów.